Wrocław, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wjazd, wejście na Mosty Pomorskie, Werderbrücke, budki strażnicze przy wjeździe, wejściu na most, na Mosty Pomorskie, remontowane, kiedyś zaniedbane, będą znów odnowione i odzyskują dawny blask. Trwają jeszcze prace renowacyjne obok prac na moście, zabezpieczone przeciw izolację, folia kubełkowa, a więc bardzo starannie odnowione i zabezpieczone przed dewastacją. Postawione zostały już lampy, zniknęła szpecąca most potężna rura. W tle restauracja La Maddalena, Exclusive Apart Hotel Marina. I tak wygląda w dniu ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego fragment odnawianych, remontowanych, zbliżających się ku końcowi prac remontowych na mostach pomorskich. Dziękuję za uwagę.